Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To druga część poradnika opisu mapy Prochorowka, tym razem z kapa górnego. Teraz wybrałem sobie coś szybszego do jeżdżenia, bo w sumie pokażę wszystko za jednym zamachem, prawda? No to jak już jesteśmy czołgiem lekkim, to zajmijmy się czołgiem lekkim. Analogicznie jak na drugiej stronie, staramy się ogarniać środek. Szczerze powiedziawszy, jeżeli jesteśmy czołgiem lekkim, to jeżeli damy się trafić artylerii, to jesteśmy nobami tak naprawdę, bo to znaczy, że artylerzysta <laughs> przewidział tor naszego poruszania się, a jeżeli jesteśmy czołgiem lekkim, to musimy poruszać się niekonwencjonalnie. No i cóż, i to są nasze góreczki, za którymi się chowamy, podjeżdżamy lekko, chowamy, tutaj troszeczkę za bardzo podjechałem, bo jak widzicie, jestem teraz na górce, tutaj zjeżdżamy, chowamy się, możemy tutaj troszeczkę podjechać i zmierzamy do naszego magicznego krzaczka, a raczej zbioru magicznych krzaczków na E1. Jest to chyba ten krzaczek przede mną, o ile dobrze pamiętam, albo te nawet krzaczki. W każdym razie stoimy w tym krzaku i jesteśmy nieżywi. Nie ruszamy się. Nie strzelamy. Albo tutaj. Może być tutaj, albo tu jest ich więcej, więc to chyba są te krzaki. Ja nie gram pasywnym scoutem, bo się tak to nazywa, passive scouting. Co znaczy pasywny? Znaczy stoimy, świecimy, zbieramy damage po podświetleniu. Kiedy wprowadzili tą zdolność po podświetleniu, zobaczcie, jesteśmy w pół mapy. I co teraz nam jest potrzebna? A lornetka. Tutaj, jeżeli chcemy grać scoutem, musimy mieć lornetkę. Jeżeli chcemy bardzo mieć dobrą widoczność, <laughs> możemy użyć także osłoniętej optyki, na załogantach jakieś tam perki do widoczności, no i kamuflaż, też ważna sprawa, bo tak naprawdę jeżeli podjadą gdzieś tutaj, to już jesteśmy wyspotowani, jesteśmy nieżywi. Jak widać, za nami jest teren dalej pochylony, ale nie ma żadnej górki, za którą można by się schować, więc jak po prostu jesteśmy nieżywi. Więc czołgiem lekkim dwie opcje. Jedziemy tu po środeczku i magiczny krzaczek na E1. Z tej strony jest go łatwiej osiągnąć niż z tamtej, ale z obu stron jest to do zrobienia tak naprawdę, więc to jest to, co może robić scout i naprawdę bezsensowny rush w pierwszych sekundach walki, jakiś tekst, arty I'm scouting na tierach 8+ nie ma sensu, bo artyleria potrzebuje pi razy drzwi minuty, żeby to jest taka 7 do 8 tierowej, a tamta to ponad minutę. Taki batchat to ponad minutę ładuje swój magazynek Conqueror, nawet nie wiem, ale T92, 45 sekund ładowania, plus jeszcze ustawienie się to minuta. A teraz jadę na A1, czyli mojego ulubionego spota na artylerię. Z tej strony tutaj staję. Nie ma różnicy, czy staję w krzaku, czy nie. Chodzi o to, że i tak muszą podjechać na bardzo bliski dystans, żeby mi wyspotować. I stąd, tak jak poprzednim razem, mamy bicie na środek i mamy bicie na górkę. Stąd nie ma możliwości bicia. Ja ogólnie odradzam jeżdżenie na tą gównianą wysepkę. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktoś zrobił dobry wynik, zrobił dobrą bitwę, jeżdżąc tutaj. To jest po prostu głupota największa na świecie. I tak, jak... Dobra, już skończę flamić, tylko jeszcze powiemy sekundę. Tutaj ta linia, tak? Jak zwykle. Trzymamy się bardziej prawej strony niż lewej. Cóż. Bo tutaj jest obniżenie terenu. Też da się coś na hulldowna i tak dalej. No ale trzymamy się tutaj. Ja polecam oczywiście czołgom ciężkim tutaj jechać. Ale przede wszystkim TD-kom. I dobra, jedziemy teraz na właściwą część mapy. Tu, gdzie się najwięcej będzie działo. Dobrze. Przemieszczamy się szybko w stronę miasteczka. Tak naprawdę wielu graczy jeździ tutaj w te miasteczko. Można, nie twierdzę, że nie. Nawet fajnie można tu naklepać, bo mamy bicie przed nami, bicie tutaj na tych, którzy zmierzają w stronę miasteczka i bicie na heala z tych, którzy się biją od nas na heal. Tylko że ten spot ma pewną słabość. Mianowicie czołgi ciężkie, które są duże i tu wjeżdżają, są często po prostu klepane. A jak nie chcemy być klepani, to cóż, jeżeli mamy duży czołg, to maksymalnie gdzieś do tego miejsca możemy podjechać i nie więcej, bo od razu już nas z heala klepią, prawda? Jeżeli zdobyli heala, rzecz jasna. No trzeba oczywiście patrzeć na mapę. Powiedzmy, że tutaj się można schować, tak, te dwa budynki, ale jak już chcemy coś podjechać, to tutaj już jest na nas bicie. Powiedzmy, że chcemy coś strzelać do przeciwnika znajdującego się tutaj, bo coś nam tu wyspotowało. No i za kamień się schowamy, ale już nam tyłek wystawia i mają na nas bicie. Czyli to miejsce ja bym odradzał dla dużych pojazdów, gdyż artyleria też ma tutaj przyzwoity przestrzał. Oczywiście za tymi domkami jak się schowamy gdzieś tutaj, no to artyleria nie będzie miała przestrzału z każdego miejsca. Ale też musimy wiedzieć, wyczuć, gdzie jest artyleria. Także ja to miejsce bym polecał przede wszystkim dla czołgów mobilnych, czołgów z hulldownem, które mogą sobie tu podjechać. Takie E5, T34, M103 lub czołgi średnie, niskie.
Żeby po prostu tu albo świeciły i szukały swojej okazji na ludzi w mieście. No i miasto, tak? Czołgiem ciężkim warto jechać w miasto. Bardziej bym polecał lewą stronę. Najlepiej zbliżać się do tego miejsca tymi oto krzaczkami. Bo cóż, tak naprawdę tu jest najfajniej. Jest trochę hull down. Tutaj jak już podjedziemy, jesteśmy osłonięci. Można puszować tędy. Tylko jeżeli nie mamy... Na hillu nic się nie dzieje, to będą nas klepać z hilla. Nie polecałbym jazdy bliższą częścią, czyli mniej więcej tutaj, gdyż mogą nas łatwo klepać z hilla. No i cóż, i hill nam pozostaje. Na środek czołgami ciężkimi, TD-kami z wieżą, bądź TD-kami bez wieży, trzymać się z tyłu, liczyć, że się nie wykampią. Wielu ludzi kampi na torach, przestrzały raczej marne, jeżeli coś nam wjedzie na hill tylko i wyłącznie i coś nam spoci hilla. Czołgiem lekkim ja bym nie polecał spocić hilla, gdyż jesteśmy tutaj tak naprawdę zbędni i przeszkadzamy w bitwie. Czemu? Bo mamy gorszy view range od medów, nie mamy pancerza, mamy gorsze działa, tutaj potrzeba sprytu. Tutaj się nie gra tak, że strzelamy ciągiem, tylko musimy wjechać i strzelić. Zdobycie hilla z tej strony jest naprawdę nie lada wyczynem. I trzeba się troszeczkę napocić. Tutaj jest taka ładna półka, za którą jesteśmy osłonięci od tych z hilla, bo nikt nie ma takiego hulldowna, żeby nie wjechać, nie pokazać kadłuba i móc nas strzelać, więc tu jest taka fajna półeczka i można strzelać. Tutaj troszeczkę dalej jest też fajna półka, tylko ona ma już znacznie większy minus, jesteśmy znacznie bardziej odkryci, łatwiej się zapalić. Tutaj w ogóle się nie podjeżdża, gdyż jesteśmy klepani, a jeżeli ktoś tam stoi na torach, tam gdzie patrzę, a jak tu coś przejeżdża, jakiś czołg ciężki, bo zazwyczaj ciężki uderzą, TD-kiem bym tu nie radził, bo jesteśmy po prostu odsłonięci. Oczywiście jeździ się tu czasem TD-kiem, są tacy, ale no w drugiej fazie bitwy. Zdobyć hilla z tych pozycji nie jest łatwo. Dużo gorszy podjazd i dużo dalej do tego hilla jest przede wszystkim. Zdobycie hilla z tej pozycji też nie gwarantuje nam takiego łatwego opanowania, bo musimy podjechać tutaj, a jak podjeżdżamy tutaj, to już jesteśmy świeceni przez coś, co albo zjechało z tego hilla, albo tam na tym hillu kampi, albo jest w krzakach tutaj. Oczywiście w krzakach tutaj, zaraz tutaj się nie kampi, bo po prostu nic nie robimy przez całą bitwę.
W każdym bądź razie, no nie jeździ się, no i tyle. Zdobycie hilla to jest cel czołgów średnich. Ja średniaczkami nie polecam jeździć w miasto, gdyż dość łatwo można dostać wpierdziel za darmo. I tutaj jeszcze jedna sprawa. Ta woda ciekawa. No, ja nie jestem fanem tego miejsca. Moim zdaniem jeżdżą tam tylko kretyni, przez których bitwy się przegrywa, bo jeżeli tam jest tutaj, gdzie jadę, jest 5 czołgów, to jeszcze mi się nie zdarzyło wygrać bitwy. Jeszcze mi się nie zdarzyło, ale przegrać... Nie, raz mi się zdarzyło. A zrobiłem wtedy 5,5K po podświetleniu. Tylko i wyłącznie dlatego, bo na hillu nie było dużo czołgów. Jeżeli na hillu było dużo czołgów, były przegrane. Tutaj jak jadę jest taki przejazd, że da się tędy przejechać. No i dobra, jesteśmy tutaj. Co my możemy stąd zrobić? Bądźmy realistami. Mamy ostrzał tylko i wyłącznie na hilla, a nikt nie jest takim masochistą, żeby zjeżdżać z hilla i nie wiedzieć, co jest na dole. Poza tym oddamy maksymalnie jeden strzał. Nasze pozycje już, jeżeli ktoś opuści hilla, są po prostu z dupy. Można nas objechać z dwóch stron, bez żadnego problemu objechać. Artylerią tutaj mamy średni przestrzał na hill. No i cóż, ja tu nie polecam jeździć. Jednak pamiętajcie, że to, co ja mówię, odnosi się do walki na tierach 7+ w matchmakingu. A jak wiecie i znacie matchmaking, to tam są bitwy tierów od 7 do 12, więc to, co mówię, to 7, 7 tak 8 ma jakąś tak naprawdę zależność, bo jeżeli gracie niższymi tierami niż 7, 8, to wam do niczego to nie jest potrzebne tak naprawdę, bo tam nie ma, po prostu nie nabywa się skilla na tierach 5 i tyle. Tam się nie nabywa skilla, nie gra się na piątkach przyjemnie. Prawdziwa gra zaczyna się na ósemkach i tak naprawdę zapytacie każdego gracza, który już coś w tej grze pograł, to powie, że najfajniej się gra mimo wszystko na tierach ósmych. I dobra. Nagadałem się o mapie Prochorowka. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Jeszcze krótki review. Spot dla arty A1. Tutaj od biedy tak naprawdę. A1 jest opcją najważniejszą według mnie i tam się najlepiej sprawdza. Czołg lekki, pasywny spot na E1 lub jak jakiś magazynkowiec pokroju tego, czym ja jeżdżę, lub T71 lub 1390, zawsze może próbować tutaj szczęścia. To jest początkowa faza bitwy, bo potem czołgiem lekkim powiedzmy ścigamy tych, którzy są zajęci walką z naszymi sojusznikami. Czołgi TD-ki tutaj najlepiej się sprawują. Jakiś czołg ciężki z dobrym armorem bądź działem też tutaj, bo ISM 8 tutaj nie pojedziemy, albo WZ, to są zbyt mobilne czołgi, nimi pchamy się do miasta najlepiej. Można tutaj albo na hilla.
Nie ma zależności. Tutaj na dwójkę tak naprawdę na linię 2 jakimś powolniejszym pojazdem, Mausem, S-ką, V-ką, może 75, Tygrysem drugim, Tygrysem P, czymś takim. Co jeszcze? Mediumem, środek, bliżej torów, ale hill jest oczywiście najważniejszy. Tu nie jedzie się mediumem, gdyż się jest po prostu bezużytecznym przez całą bitwę. Tutaj się nie kampi. Czemu się jeszcze nie kampi? Ważna sprawa. Czemu się nie kampi tutaj? Gdyż jeżeli nie ma nas, na przykład jesteśmy medem albo heavikiem, tak? Nie ma tutaj nas, to przepchną. Przepchną miasto, tych załatwią, z hilla nas zaczną cisnąć i po prostu przez to, że nie było nas na polu bitwy we właściwym momencie, jesteśmy przegrani. 50% sukcesu do wygranej jest A. Dobre rozjechanie się, B. Nie kampienie bez sensu, bo wiadomo, można przykampić, ale jeżeli ma to sens. No i co nam zostało? Chyba tyle. To był opis mapy Prochorowka z Kapa Górnego w trybie bitwy spotkaniowej. Na razie seria dwóch poradników z Prochorowki. Powiedzcie, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że informacje zostały przekazane we właściwy sposób i najważniejsze, że zostały pokazane we właściwy sposób te miejsca. Gameplayu nie sposób byłoby pokazać, jak grać z każdego miejsca, bo to nie wiem, no kilka dni grania musiałoby być chyba. Ale dobra. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że wam się to w jakiś sposób przyda. Także to by było na tyle i cześć.